Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Słuchajcie, tym razem będzie to materiał uzupełniający. Materiał uzupełniający i dotyczący tego oto regulatora. Oto całe zamieszanie. I teraz tak, jeżeli ktoś nie oglądał filmów z udziałem tego regulatora, no to myślę, że mi się to uda. Tu, o, tu gdzieś, o, tutaj, tu będzie, że tak powiem, film, od którego się to zaczęło w temacie regulacji prądów ładowania, a tu, o, po drugiej stronie, tu gdzieś, tu będzie film dotyczący poprzednich pomiarów tego regulatora. I polecam Wam obejrzeć ten drugi film, gdzie testowałem już ten regulator, żebyście wiedzieli w ogóle, w czym rzecz. Teraz już tutaj nie będę tłumaczył, tylko powiem tak. Powtórzymy te badania, ten pomiar. Mam tutaj przygotowane sztuczne obciążenie. Tutaj jest ustawione ponownie obciążenie 100 W. To jest to, czego mi wtedy brakowało, czyli autotransformator. Do autotransformatora jest podłączony ten transformator i tak jak się umówiliśmy, ustawimy dokładnie takie same parametry tego transformatora, czyli obniżymy mu napięcie tym autotransformatorem. Dokładnie takie same wartości chciałbym uzyskać jak tym regulatorem i przeprowadzimy jeszcze jeden pomiar tych temperatur, a więc co pół godziny będziemy tutaj dokonywać pomiar tej temperatury. Zobaczymy, przy jakiej temperaturze ona się tutaj ustali. Słuchajcie, temperaturę mamy zbliżoną. W tej chwili jest 8,8, czyli to jest temperatura, przy której będziemy startować. No i dobrze, ja sobie z tego statywu odepnę ten telefon, będzie mi łatwiej. A więc tak, słuchajcie, elektroniczne obciążenie. Ustawione mamy 100 W, czyli podobnie jak w tamtym przypadku. Ja sobie tu ustawię na razie jakieś 200 V na tym autotransformatorze. Potem będziemy obniżać. No to co, odpalamy. I teraz tak. Tutaj mamy napięcie przemienne przed mostkiem prostowniczym i wtedy ono wynosiło podczas obciążenia dokładnie 12,9, a więc obniżymy to napięcie do tego poziomu.
Było coś koło tego 12,94 i jeśli dobrze pamiętacie albo sobie odświeżyliście ten materiał, prąd, który tam popłynął, to było jakieś 11,5 ampera. Moment, żeby było łatwiej Wam pokazać, ja sobie tu ustawię wartość maksymalną 11,4, a więc delikatnie jeszcze obniżę to napięcie. Sprawdźmy teraz. 11,25, jeszcze minimalnie obniżymy napięcie. 12,8 nawet nam się tu robi. No mamy 11,20, no myślę, że nie będziemy aż tak strzelać. No i co? I czas nam się tutaj odlicza. Ja przełączę na te waty. Mamy 100 W obciążenia na autotransformatorze. Tu jest ustawione jakieś coś koło. Tutaj mamy ten wskaźnik troszkę poniżej 200 V, wtedy też mieliśmy. No i myślę, że w tym momencie będziemy mogli jednoznacznie odpowiedzieć, czy wpływ na temperaturę tego rdzenia miał ten oto regulator, który modyfikuje na tą sinusoidę, czy zwiększony prąd, który popłynie tutaj przez te uzwojenia tego transformatora. Sam jestem ciekaw wyników. No i zobaczymy. Jeszcze sobie zmierzę ten prąd. A, max. No, 11,37 ampera. Dobra, niech sobie leci. Za pół godzinki pierwszy pomiar temperatury.
Moi drodzy, myślę, że czas zakończyć ten pomiar, ponieważ ta temperatura wzrosła o niecały 1 stopień od ostatniego pomiaru. W związku z tym wydaje mi się, że można uznać, że ta temperatura na tym rdzeniu transformatora już się ustaliła. Słuchajcie, ja Wam w tej chwili pokażę tą tabelę z obecnymi wynikami. Przyrównam je do wyników z poprzednich dwóch pomiarów, gdzie transformator pracował z nominalnymi wartościami napięcia, gdzie transformator miał podłączony ten regulator fazowy i gdzie to napięcie zostało obniżone za pomocą autotransformatora. Słuchajcie, myślę, że obecne wyniki już będą bezsporne. W związku z powyższym myślę, że można wydać wyrok na ten regulator fazowy. A więc tak, odpowiedź na podstawowe pytanie, czy ten regulator ma wpływ na temperaturę rdzenia? Tak, ma wpływ, ponieważ przy pomiarze z regulatorem temperatura rdzenia ustaliła się na poziomie 56,5. Tutaj mieliśmy w okolicy 50. Natomiast odpowiedź na pytanie, które zadał Grzegorz, czy większy prąd płynący przez uzwojenia transformatora ma wpływ na jego temperaturę? Tak, również ma wpływ na temperaturę tego rdzenia transformatora. Myślę, że rozwiałem wszelkie wątpliwości. Sam nie byłem do końca przekonany. Zgadzam się z teorią Grzegorza. Większy prąd uzwojenia powoduje większą temperaturę, natomiast regulator fazowy nie jest tutaj bez winy, również ma wpływ, czyli ta zmodyfikowana sinusoida działa w pewnym stopniu niekorzystnie. Natomiast podkreślmy jedną rzecz. Podczas regulacji tym regulatorem prądu ładowania w prostowniku my obniżamy obciążenie tego transformatora. W tym układzie, który ja tutaj zastosowałem, to obciążenie było stałe. Tutaj to elektroniczne obciążenie sobie cały czas regulowało to obciążenie na stałym poziomie 100 W. A więc obniżenie napięcia tutaj wejściowego do tego transformatora powodowało wzrost prądu na uzwojeniu transformatora. Natomiast w przypadku użycia tego regulatora do prostownika i takiego transformatora do prostownika, w momencie, jeżeli obniżymy napięcie wejściowe, obniżymy również prąd wyjściowy, bo przecież o to nam chodzi w regulatorze, aby obniżyć prąd ładowania.
W związku z powyższym przy zastosowaniu takiego regulatora nie będzie takiego wzrostu temperatury rdzenia transformatora. Myślę, że nic więcej tutaj nie trzeba dodawać. Jak zwykle dzięki Wam wszystkim za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.